Zapraszamy Państwa na drugą część naszej wizyty w Nadleśnictwie Janów Lubelski, a konkretnie w Arboretum Leśnym. Pierwsza część naszego spotkania była poświęcona nauce i zabawie, a już teraz zapraszamy na część przyrodniczą. Dodam tylko, że ta oraz poprzednie audycje dostępne są na radiowym kanale YouTube.
Dzień dobry, nazywam się Ola Kowalik, jestem specjalistą Służby Leśnej do spraw edukacji. Znajdujemy się tutaj w ogrodzie sensorycznym. Jest to, można powiedzieć inaczej, ogród zmysłów. Jest to takie miejsce, które zostało specjalnie zaprojektowane tak, aby ten ogród, tą przyrodę odbierać wszystkimi zmysłami. Jest to takie miejsce, które jest również w pewien sposób dostosowane do osób niepełnosprawnych, takich, które na przykład jeżdżą na wózkach inwalidzkich. Te rośliny są właśnie na takim specjalnym podwyższeniu, tak aby osoby mogły sobie bez problemu tych roślin dotknąć, ale również dla osób niewidomych, czyli są tutaj rośliny o różnych strukturach, zarówno przyjemne w dotyku, jak i takie niekoniecznie przyjemne. W tym małym ogrodzie odczuwamy przyrodę wszystkimi zmysłami, czyli wzrokiem, zapachem, węchem oraz dotykiem. Tutaj możemy właśnie poczuć w jednym miejscu, na przykład pobudzić swój zmysł smaku. Mamy tutaj poziomki i jest to też takie miejsce, gdzie możemy sobie do tego ogrodu przyjść i skosztować tych owoców, które tutaj rosną. Mamy również porzeczki, jeszcze nie są dojrzałe, a także jeżyny. To one oczywiście służą nam również do odczuwania zmysłu dotyku. Możemy sobie podejść, te rośliny podotykać, ale mamy też również taki dotyk, który niekoniecznie może być przyjemny, tak jak róża, która tutaj właśnie rośnie. Możemy w tym ogrodzie również odczuwać wszystko naszym dotykiem. Są tu zarówno liście pojedyncze, bardzo miękkie, jak i również paprocie, które mają liście złożone. Przy okazji możemy również, kiedy będziemy dosyć cicho, usłyszeć szelest tych liści, co również wpływa na zmysł słuchu. Również konwalia majowa, która tutaj działa na nasz zmysł węchu. W naszym ogrodzie znajdziemy również porzeczkę czarną, którą można się częstować, jak również mniej przyjemny w dotyku jałowiec, który jest nieco kłujący, ale też pobudza nasze zmysły.
Możemy również dotknąć i poczuć różne trawy, ich zarówno takie bardziej kłujące, jak i miękkie, ale również przyprawy, które są stosowane w naszej kuchni, takie jak macierzanka. Warto sobie kawałeczek urwać i możemy powąchać, jak pięknie pachnie. Ogród sensoryczny, czyli ogród zmysłów, jest zaprojektowany w taki sposób, aby również działał nasze walory estetyczne. Te rośliny są tu tak dobrane, abyśmy mogli obejrzeć ich różne struktury, zarówno głównie struktury liści, małe, duże, złożone, kłujące lub bardzo gładkie w dotyku. Jest to miejsce, które uaktywnia nasze wszystkie zmysły jednocześnie i dzięki temu działa na nas bardzo uspokajająco, terapeutycznie i bardzo korzystnie wpływa na nasze zdrowie psychiczne.
Znajdujemy się w kolejnej kolekcji w naszym ogrodzie botanicznym. Jest to kolekcja roślin wodnych i przywodnych. W ramach projektu powstała tutaj kolekcja roślin, gdzie możemy podziwiać różne kolekcje paproci, brzozy, parzydło leśne, ale również rośliny wodne. Już widzimy, że zaczynają nam kwitnąć grzybienie białe. W ramach projektu powstał również drewniany pomost, po którym możemy się przespacerować, tak, popatrzeć na otaczające nas rośliny i podziwiać otaczającą nas przyrodę. Jesteśmy u celu. Nasz ogród możemy również zwiedzać z aplikacją mobilną, którą można pobrać ze sklepów. Aplikacja mobilna nazywa się Leśny Ogród Janów Lubelski. Jeśli Państwo ją pobierzecie, są tam trasy spacerowe i jest jedna trasa z audiobookiem, która Was doprowadzi do najciekawszych miejsc. My dotarliśmy właśnie do obiektu w kolekcji Borze Bagiennego i Torfowiska, gdzie przez kolekcję Boru Bagiennego i Torfowiska prowadzi nas pomost drewniany. Jeśli będziemy rozglądać się na boki, zobaczymy roślinność, drzewa, krzewy, jak one rosną w tych warunkach boru bagiennego. Możemy porównać istniejące drzewa, rośliny, jak one tutaj wzrastają w tych trudniejszych warunkach wilgotnościowych.
Bagno pełne jest niezwykłych roślin, które cenią sobie takie środowisko życia. Ścieżką wytyczoną wśród drzew dotrzemy do pomostów rozciągających się nad podmokłym terenem. Zwłaszcza po deszczu są one przydatne, gdyż zapewniają doskonałe stanowisko do obserwowania roślin. Wśród nich znajdziesz na przykład kępy bagna zwyczajnego, puszystą wełniankę pochwowatą i borówkę bagienną.
Z pewnością skojarzycie ją z naszą jagodą, borówką czernicą. Nie dajcie się jednak zwieść. Zjedzona prosto z krzaczka może spowodować nieprzyjemne dolegliwości. Między innymi dlatego potocznie zwana jest pijanicą. Wełnianka również ma ciekawą historię. Z racji tego, że jest miękka w dotyku, była kiedyś używana do wypełniania poduszek. Trzeba było co prawda nazbierać ogromne ilości, ale efekt był zadowalający. Dzisiaj czasami używa się jej jako uzupełnienie suchych bukietów. Maj to dobry czas na zaobserwowanie jej w pełnej krasie. Jeśli akurat nie trafiłeś w ten czas, koniecznie musisz do nas wrócić. Zaproszenie od leśnego dziadygi zobowiązuje. Udając się do następnego przystanku, miniesz sporej wielkości altanę. Możesz sobie w niej zrobić krótki albo nawet jej dłuższy odpoczynek. Będziemy jeszcze ją mijać, więc relaks możesz odłożyć na później. Póki co skręcimy za nią w lewo, aby zagłębić się w sosnowy bór.
Znajdujemy się w kolekcji roślin ozdobnych nad stawem. Jest to kolekcja, która powstała już kilka lat temu, bo powstała w 2017 roku. Taką naszą najciekawszą rośliną w tej kolekcji jest ta oto roślina, która tutaj stoi. Jest to Gunnera olbrzymia, jest to roślina tropikalna. Pochodzi ona z Ameryki Południowej, z Brazylii. Rośnie bardzo do dużych rozmiarów, może osiągać 2-3 metry wysokości. Łodygi liści mają metr, nawet zdarza się do 1,5. Jak widzimy i słyszymy, liście ma bardzo szorstkie, a pod spodem ma mnóstwo kolców. W czasach prehistorycznych na zajęciach edukacyjnych mówimy dzieciom, że dawniej żywiły się nią dinozaury. Więc łatwo wtedy zapamiętują, że jest to nasza Gunnera. Jeśli pada deszcz w naszym ogrodzie, równie dobrze możemy się skryć pod jej liściem, aby nas deszcz nie zmoczył. Widzimy obecnie tutaj takie jakby kwiaty. To są kwiaty naszej Gunnery, są to takie maczugi. Każdego roku Gunnera kwitnie. Jesienią ścinamy jej wszystkie liście i zabezpieczamy ją na okres zimy, a wiosną z niecierpliwością czekamy, aż zacznie się budzić i będzie z nami tutaj rosła i mogła cieszyć nasze oko w lecie.
Kolejnym miejscem w naszym arboretum jest Polska Łąka Kwietna. Rośliny tutaj rosnące zostały dobrane specjalnie do naszego siedliska, które tutaj jest. Jest to miejsce, które powstało z myślą o zapylaczach, takich jak pszczoły, trzmiele, motyle. Jest również miejscem, gdzie występuje dużo małych gadów, ssaków. Jest to miejsce, gdzie one polują, gdzie się odżywiają, ale również rozmnażają. Rośliny na łące kwietnej dobrane są w taki sposób, aby była ona jak najgęstsza, dzięki czemu sprzyja to zatrzymywaniu wilgoci w glebie. Na naszej łące mamy rośliny takie jak wyka ptasia, Chaber austriacki, krwawnik pospolity, bardzo dużą ilość rumianów. Na łące kwietnej mamy gigantyczne figury trzech owadów. Pierwszym z nich jest mrówka rudnica. Jest to owad typowo leśny, który w lesie tworzy ogromne mrowiska. Jest gatunkiem chronionym ze względu na to, że mrówka rudnica jest drapieżnikiem, który pomaga nam w zwalczaniu różnych owadów i larw, które są szkodnikami lasu. Kolejnym owadem gigantem na naszej łące jest jelonek rogacz. Jego nazwa jest związana z jego wielkimi żuwaczkami, które przypominają poroże jelenia. Jest to gatunek chrząszcza, jednego z największych w Europie, jest chroniony w Polsce. Związany jest z drzewostanem liściastym, głównie dębowym, ponieważ jego głównym pożywieniem jest sok wyciekający z pomiędzy kory dębu. I ostatnim owadem gigantem naszej łąki jest rohatyniec nosorożec. Jego nazwa oczywiście kojarzy nam się z nosorożcem, który róg jest właśnie tutaj do niego podobny. Jest to również gatunek chrząszcza, jednym z największych w Europie, osiąga około 4 cm długości. Również związany jest z drzewostanami liściastymi, przeważnie starodrzewiami dębowymi. Jest niezwykłym siłaczem w świecie owadów, ponieważ potrafi podnieść kilkadziesiąt od siebie razy cięższe przedmioty.
Następnie był ogród sensoryczny. Później poszliśmy tutaj tą aleją do przy wiacie ogniskowej. Następnie udaliśmy się do tutaj kolekcji roślin bagiennych i torfowiska. A po drodze jeszcze była kolekcja roślin wodnych i przywodnych.
Gałęzie, kamyki, szyszki, piasek i żołędzie. Na ścieżce sensorycznej, o której już dzisiaj Państwo usłyszeli, kończymy naszą dzisiejszą audycję. Dodam jeszcze, że ta oraz poprzednie są dostępne na naszym radiowym kanale YouTube. O tą wizualną odsłonę naszych audycji dba Artur Sowa. My z leśnym pozdrowieniem Państwa żegnamy. Z Państwem była Adrianna Czugała. Darz bór.